O.
Groził? Kto groził?
No mi jeden taki pan, że mnie dorwie na osiedlu.
Tak?
Tak.
To może tak.
I rozpłynął się nagle, jak mu zagroziłem właśnie, że pójdę na policję.
To może ja byłem.
Nie, nie, no pan był przy tym chyba. Pan chyba był przy tym, słyszał pan to chyba.
Ja nic nie słyszałem, ja nic nie widziałem.
Słucham? Nie, nie. Ja mam świadków na to.
Pierwszy raz pana widzę.
Pan jest taki młody, no kto może panu grozić?
A coś ty wymyślił dzisiaj, co tam jest?
Pan jak duch się pojawił nagle. Pana tu w ogóle nie było.
Nie widzę tego pana.
Na fałszywe zeznania też można odpowiedzieć.
Głos też masz, nie?
Też. Zwróćcie sobie uwagę, żeby nie krzyczał, on jest nawalony chyba.
Przecież ta wymyślona.
Edward, nasz Edward.
Szczęść Boże! Cześć!
Kolega może też był.
Co tam słychać?
A, satanizmu.
Co się dzieje?
Satanizmu.
Szukał kolegi, znalazł w końcu. Wolny jesteś teraz.
Co to jest? Miecz świetlny?
Może...
Ej, pan.
Nawet im nie pomoże.
No nie ma go.
No jest, stoi tu. O.
A jest ta od... Gdzie? Paulina przypadkiem, bo jej nie pamiętam. Wiem, sorry.
Patrz. To jest właśnie to.
To kto narozrabiał? Wy czy ktoś inny?
Tamta strona.
I co ci zrobiono?
Zagrożono mi, że mnie dorwie na osiedlu i...
A ty co robiłeś?
Stałem pod drzwiami i puszczałem bańki, a ten pan stał tam. I nagle do mnie podszedł.
Bańki?
Tak, bańki.
A, od tej koleżanki.
Tak.
A to groźnie jesteś dla nich?
No nie wiem, jeśli bańki są groźne w czymś, to myślę, że tak. Że dla nich byłem groźny w tym momencie. Gdzie jest ten pan, który mi groził, ten gościu?
Tam. Taki młody i bańki, bańki puszcza, jest groźny.
Chcesz poczytasz? Chcesz poczytać?
Tak właśnie zobaczę twoje.
No. Z,